Czy mogę otworzyć okno? To po angielsku can I open the window, czy może may I open the window? A jeśli obie wersje są poprawne, czym can różni się od may? Na te pytania odpowiemy sobie w dzisiejszej audycji. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski i jestem siedmiojęzycznym poliglotą. W każdy poniedziałek uczymy się niemieckiego, w każdą środę hiszpańskiego, a w każdy piątek angielskiego. Słowo can oznacza potrafić oraz móc. Często usłyszymy takie pytania jak can you speak English, czyli czy potrafisz mówić po angielsku, albo how can I help you, czyli jak mogę ci pomóc. Co natomiast oznacza słowo may? May oznacza również móc, czyli zarówno słowa may, jak i słowa can możemy używać wtedy, kiedy pytamy o pozwolenie. W związku z tym oba zdania may I open the window i can I open the window przetłumaczymy na czy mogę otworzyć okno. Jaka jest więc różnica? Otóż słowo may jest bardziej formalne, bardziej oficjalne. Bardzo często zwrot may I przetłumaczymy nie tylko na czy mogę, ale wręcz na czy wolno jest mi coś zrobić. I tego słowa, czyli may, użyjemy właśnie bardzo często w jakichś formalnych, oficjalnych sytuacjach. Na przykład jak bylibyśmy na audiencji u królowej, taka królowa brytyjska mogłaby nam powiedzieć you may sit down, czyli wolno jest panu usiąść. A ponieważ słowo may jest takie właśnie bardziej formalne, bardziej oficjalne, bardzo często słowa tego użyjemy wtedy, kiedy chcemy wyrazić naszemu rozmówcy większy szacunek. Na przykład jak widzimy jakąś starszą osobę, która z trudem niesie swoje e, siatki, możemy ją zapytać may I help you, madam? Czyli czy mogę pani pomóc, madam? Słowo may usłyszymy też stosunkowo często, bo słowo to jest częścią nieco większego słowa, czyli maybe, oznaczającego być może. Na przykład maybe it will rain, być może będzie padał deszcz. Albo maybe he will be late, czyli być może on będzie spóźniony. I na dobrą sprawę tam, gdzie słowo móc oznacza właśnie w zdaniu taką potencjalną możliwość, że coś się stanie, Powinniśmy używać po angielsku słowa may. Na przykład zamiast maybe he will be late, czyli być może on będzie spóźniony, możemy powiedzieć he may be late, czyli on może być spóźniony. I podobnie na przykład na Boże Narodzenie, kiedy dzieci niecierpliwią się, kiedy przyjdzie ten święty Mikołaj, można im powiedzieć he may come anytime now, czyli on może przyjść w każdej chwili. To jest potencjalnie możliwe. He may come anytime now. Albo na przykład jak dzwonimy do znajomego, a on nie odbiera, możemy stwierdzić he may still be at work, czyli on ciągle może być jeszcze w pracy i może nie móc odebrać. Jeśli chodzi o to wyrażanie potencjalnej możliwości, słowo may spotkamy też w takim zwrocie jak may as well. Na przykład you may as well tell the truth, czyli możesz równie dobrze powiedzieć prawdę. You may as well tell the truth. Albo I may as well do nothing, czyli mogę równie dobrze nic nie robić. I may as well do nothing. Jeśli chodzi o to, jak używać słowa may, pomocna może być dla nas etymologia tego słowa, bo may pochodzi od staroangielskiego słowa, które oznaczało mieć moc sprawczą zrobienia czegoś. I dlatego we współczesnym angielskim słowo may jest takim właśnie słowem sprawczym, które bardzo często przetłumaczymy na niech, niechaj albo oby coś się stało. Na przykład May the new year bring you happiness and peace, czyli niechaj ten nowy rok przyniesie ci radość i pokój. Albo may you be happy, czyli obyście byli szczęśliwi. Na przykład takie życzenia można złożyć młodej parze. Jeśli natomiast chodzi o to, jak budować poprawnie pytania, przeczenia i stwierdzenia ze słowem may, powinny one brzmieć następująco. Stwierdzenie to I may, ja mogę, przeczenie to I may not, ja nie mogę, a pytanie to may I, mogę. I to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Czas na podsumowanie. Słowo may znaczy móc, jest taką bardziej oficjalną, bardziej formalną i przez to też uprzejmiejszą formą niż słowo can, jeżeli używamy tego słowa w pytaniach, kiedy pytamy o pozwolenie. Czyli na przykład may I open the window, czy wolno mi jest otworzyć okno, będzie bardziej uprzejme niż can I open the window. Poza tym słowo may oznacza też taką potencjalną możliwość, jak w słowie maybe, być może, czyli zdanie he may come anytime now będzie oznaczało, że to jest możliwe, że on przyjdzie w każdej chwili. On może przyjść w każdej chwili.
May w wielu zdaniach przetłumaczymy też na niechaj albo oby. Na przykład may you be happy, obyście byli szczęśliwi. May spotkamy również w zwrocie may as well, czyli równie dobrze. You may as well do nothing, czyli równie dobrze możesz nic nie robić. Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę i je udostępnij. Pomaga to kanałowi. Jeżeli chcesz dostawać więcej darmowych lekcji ode mnie, kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Następnie wejdź na stronę zapytaj poliglotę kropka p l i zostaw tam swój mail. Wyślę Ci wtedy za darmo dużo wartościowych materiałów do nauki języków, w tym fragmenty kursów i wiele więcej. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze nagranie, a cytatem na dzisiaj jest May the force be with you, czyli niech moc będzie z Tobą.